Obrzydliwa komunistyczna cenzura, która teraz wróciła w dodatku. Unia Europejska i ci marksiści tam wprowadzają cenzurę, więc z cenzurą mi się kojarzy. Żeby obejrzeć film, to ja musiałem się zapisać w ambasadzie amerykańskiej w Warszawie do biblioteki. Wolno było, nie wiem czy zawsze. I przychodziłem do biblioteki po książki, chyba to czwartki były, bo wiedziałem, że oni we czwartek mają filmy. Na dole, do biblioteki było w lewo, a na prawo była jakaś taka ciemna kanciapa. I wyczaiłem, że tam jest mała sala kinowa. I puszczali premierowe filmy amerykańskie. W stylu tam Terminator czy coś, takie normalne filmy. Nie żadne dla ambasadorów specjalistyczne. No to zamiast skręcić w lewo do biblioteki, skręcałem w prawo, siadałem w niekonfliktowym, najmniej atrakcyjnym miejscu w rogu sali, trochę przed seansem, potem się schodził staff ambasady i oglądałem sobie filmy. Że ja się musiałem przemycać do kina, żeby obejrzeć normalny film, żaden polityczny, zwyczajny film, który każde dziecko w Ameryce se mogło oglądać 20 razy. No to mnie drażniło, że takich zabiegów trzeba.
No i z angielskim też pan nie miał od razu łatwo, bo uczono pana w szkole, ale nie był pan w stanie się tym językiem na początku zauroczyć, bo brzmiało dla pana szorstko, wyniośle i odpychająco, tym bardziej, że uczyła pana Rosjanka, która wyszła za Polaka.